Po spotkaniu z jurorami modelki wracają do domu. Na lustrze odkrywają wiadomość od Marty. Marta była przez dziewczyny bardzo lubiana.
Chyba nikt z nas się nie spodziewał, że Marta dzisiaj odejdzie.
Nie, to była po prostu masakra.
W ogóle to było największe negatywne zaskoczenie tak dla mnie w tym programie do tej pory.
Dziewczyny mówiły, że Marta wcale właśnie nie miała najgorszego zdjęcia i tak patrzyły na mnie, więc nie wiem, czy do końca naprawdę chodziło o mnie, ale takie odniosłam wrażenie, że jednak to chodziło o mnie.
Ania powinna program opuścić, a, a nie Marta.
Moim zdaniem powinna od, odpaść e, Ania Piszczałka. Miała najsłabsze zdjęcie, ogólnie jest słaba.
Czuję się tutaj samotna, mam chyba taki gorszy dzień tutaj.
Co zrobiłaś, żebyś, żeby to, tą emocję strasznie mieć, tą ostrą kobietę?
Wyobraziłam sobie. Yy, zrobiła się chyba taka gorąca atmosfera w domu. Yy, no jakoś nie za bardzo dogaduję się z dziewczynami.
Czy możemy coś powiedzieć?
Może, powiedz.
Oczywiście. Tutaj, um...
Nie wiem, czemu nas tutaj teraz szkalujesz w tym momencie, ale Ania jest zupełnie inna, jak jest z nami, a zupełnie inna, jak jest z państwem.
Ja nie powiedziałam, że dziewczyny są złe, tylko po prostu czuję się nielubiana i to wszystko.
Bardzo się cieszę, że się otworzyłaś i nam powiedziałaś to, co cię boli. I dziewczyny, muszę wam powiedzieć, że najgorsze jest, jak się za plecami y, obgaduje kogoś. Jak macie jakiś problem, to musicie do Ani powiedzieć.
To jest ohydne.
Jak się za plecami mówi, dobra?
Ale Ania też tak do nas powie.
I to jest naprawdę bez klasy.